Szczęść Boże, cześć. Bardzo serdecznie witam Cię w Niedzielę Palmową, Niedzielę Męki Pańskiej. Zapraszam na kolejny odcinek SOS. Na początku tradycyjnie pomódlmy się kolektą. Wszechmogący wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Rozpoczynamy dzisiaj Wielki Tydzień, wielki, piękny, święty czas. O tym trochę więcej powiedziałem we wczorajszym sobotnim vlogu, na który serdecznie zapraszam, jako takie wprowadzenie nie teologiczne, nie liturgiczne, ale takie ogólne. Dlaczego ten czas jest ważny i jak warto ten czas przeżywać, jak warto się zatrzymać w tym Wielkim Tygodniu, bo to jest jedyny taki tydzień w ciągu całego roku. Tak jak każdy dzień, wiadomo, nigdy się nie powtórzy, ale chodzi o świętość, o wielkość wydarzeń zbawczych, o zrozumienie tego, czym żyje Kościół, czym Kościół jest, co dla Kościoła jest ważne, święte, najświętsze. To odkrywamy właśnie w tym Wielkim Tygodniu. Dzisiaj, jeżeli chodzi o liturgię słowa, otrzymujemy bardzo obfity stół. Już tak zaczynamy ten Wielki Tydzień, aż do niedzieli następnej będzie tego słowa bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj chodzi też o ilość tego słowa, bo dzisiaj, przynajmniej na jednej mszy świętej, czytamy na początku Ewangelię, która opisuje nam uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy. I te tłumy, które krzyczą w kierunku Jezusa: Hosanna, Hosanna, Synowi Dawidowemu, Hosanna, czyli ratuj nas, zbaw nas, potrzebujemy Ciebie. Wołamy dzisiaj z tymi ludźmi do Jezusa Hosanna, bo wiemy, że to wszystko, co też dokonuje się w Wielkim Tygodniu, więc ta Ewangelia o uroczystym wjeździe Jezusa do Jerozolimy i późniejsza ta cała liturgia słowa i to wszystko, co będzie celebracją Wielkiego Tygodnia, to nie jest teatr do wysłuchania, nawet do powtórzenia, do odegrania, ale to jest ta szczególna rzeczywistość, którym Pan Bóg nas zaprasza przez liturgię, żebym stał się uczestnikiem tego wydarzenia. Żeby znaleźć sobie już od dzisiaj miejsce w tych wszystkich opisach ewangelicznych. Znaleźć sobie miejsce, gdzie ja jestem, gdzie ja stoję, jak ja reaguję na to wszystko, co rodzi się w moim sercu, jak oceniam to wszystko, to całe wydarzenie, czym rzeczywiście żyje moje serce. Znaleźć miejsce w Wielkim Tygodniu, znaleźć miejsce przy Jezusie, znaleźć miejsce w tym korowodzie, w tym tłumie, pośród apostołów. Gdzie jestem?
Gdzie stoję, gdzie nadsłuchuję, jakie słowa słyszę w tym wielkim tygodniu. Warto gdzieś tak wyłapywać, czasem może pojedyncze słowa, pojedyncze zdania i rozważać te słowa, rozważać je w swoim sercu, pozwolić, żeby te słowa w nas jakoś tak na nowo ożyły. Więc dzisiaj na początku widzimy siebie w tych ludziach, chcemy zobaczyć w tych, którzy wołają do Jezusa, Hosanna, bo my potrzebujemy Jezusa. Ale jednocześnie popatrzcie, ta liturgia dzisiaj bez wielkich komentarzy, nawet w takim uroczystym czasem przejściu procesji, nagle słyszymy kolektę, która nas prowadza już w niedzielę Męki Pańskiej. Jakby ten czas palm, wiwatów szybko się kończy. I spotykamy się na początku z tym słowem z księgi proroka Izajasza i z jedną z pieśni o słudze Jahwe. Potem ten psalm, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Psalm, w którym modlił się Jezus na krzyżu. Słowo świętego Pawła Apostoła do Filipian i ten hymn o kenozie, o uniżeniu się Boga. Chociaż mógł skorzystać ze sposobności, żeby objawić swoją królewskość we władzy, potędze, to on swoją wielkość objawił w uniżeniu, w byciu słabym. I wreszcie ten opis męki pańskiej. Dzisiaj tegoroczny opis wersji świętego Marka. I ta droga, która prowadziła Jezusa od Betanii po wieczernik, poprzez niesprawiedliwy sąd, po Golgotę, po grób przygotowany. Po ten dramat, który dokonywał się w sercach ludzi, ale przez też to, co dokonywało się w sercu Jezusa i to wołanie: weź ode mnie ten kielich, ale Ojcze, przecież nie chodzi o mnie, ale o Ciebie. Przyszedłem pełnić Twoją wolę. Jezusa, który wsłuchany jest w głos Ojca, wsłuchany jest w serce Ojca i przechodzi przez największy ból, przez największe cierpienie, przez największą mękę, żeby mnie z tego wszystkiego wyciągnąć, wydobyć, wyzwolić. Że to wszystko dla mnie. Kiedy wczoraj miałem taką możliwość, uznaję to za jakąś niezwykłą łaskę, uczestniczenia w liturgii ze wspólnotą neokatechumenalną tu w Szczecinku. I kiedy rozważaliśmy słowo, to przyszły mi takie trzy obrazy, trzech osób, które dokonywały się, ale tak bardzo stopniowo, na początku w tej pasji. Ta kobieta, którą Jan potem nazwie Marią, która rozbiła olejek nardowy, bardzo drogi. Judasz to obliczył, że kosztował to 300 denarów, czyli 300 dniówek, cały rok. Potem gdzieś rozsypał się i wybuchł płaczem Piotr, kiedy uświadomił sobie, że zdradził Jezusa, że ten, który miał być opoką, ten, który został mianowany pierwszym papieżem, skałą został nazwany, nagle w największej próbie, w czasie największego egzaminu, jaki mu przyszło w życiu zdać, powiedział: nie znam tego człowieka. Oczywiście, że Piotr miał jeszcze poprawkę tego egzaminu, albo może najważniejszy egzamin dokonał się dopiero po zmartwychwstaniu, tak naprawdę.
Ale Maria rozbił się flakonik. Rozsypał się Piotr na kawałki, kiedy wybuchł płaczem. Serce mu gdzieś tak pękło, to serce kamienne, to serce odważne, które tak mu się przynajmniej wydawało, że ma, że myślał, że zawojuje cały świat. Ale największe rozsypanie, albo największy wybuch następuje dopiero w niedzielę, kiedy następuje eksplozja życia i wszystko złe pęka i zostaje pokonane i wybucha życie z całą potęgą, siłą, mocą, eksplozją, kiedy Chrystus zmartwychwstał, kiedy przeszedł przez śmierć, przeszedł przez otchłań i żyje, jest między nami. Bo to zmartwychwstanie, tak sobie też pomyślałem, ja nie muszę na zmartwychwstanie czekać tydzień, bo ono już się dzisiaj dokonuje, kiedy będę dzisiaj na Eucharystii. To będzie zmartwychwstanie. Niektórzy skupiamy się i tak emocjonalnie, że Eucharystia to tylko ofiara, to tylko Golgota. Ale Golgota to jest zawężenie. Golgota to nie wszystko. Golgota to preludium, to wstęp do tego, co najważniejsze. I Eucharystia jest Golgotą, jest ofiarą, bezkrwawą dzisiaj, która prowadzi do zmartwychwstania, do świętowania, do życia. Nie do smutku, nie do pokuty, ale do życia. Dlatego dzisiaj świętujmy, cieszmy się, wołajmy do Jezusa, wołajmy do Niego. Cieszmy się, że jest razem z nami, że nas prowadzi do siebie, że jest. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.